Today's gospel reading is from the Gospel of John,
Dzisiejsze czytanie jest z Ewangelii Świętego Jana, z rozdziału piętnastego.
chapter fifteen. Some of the things we know.
Niektóre z tych rzeczy znamy.
This chapter begins with a very, very deep statement of Jesus.
Wiemy, że ten rozdział rozpoczyna się od bardzo głębokiego stwierdzenia Jezusa.
We can say the boldest statement.
Możemy powiedzieć, że było to stwierdzenie najodważniejsze.
I am the true vine,
Ja jestem prawdziwym krzewem winnym,
and you are my branches.
a wy jesteście moimi gałązkami.
And what we heard today is an explanation of this particular statement of Jesus.
A to, co usłyszeliśmy w dzisiejszym czytaniu, jest wytłumaczeniem tamtego stwierdzenia Jezusa.
Let me speak about this particular verse today,
Dlatego chciałbym dzisiaj wam powiedzieć właśnie o tych słowach.
especially when we are, uh, witnessing to a baptism of a child.
A w szczególności dlatego, że jesteśmy dziś świadkami chrztu dziecka.
I am the true vine.
Ja jestem prawdziwym krzewem winnym.
In the Old Testament, vine is used as a symbol of Israel, people of Israel.
W Starym Testamencie krzew winny używany jest jako symbol ludu Izraela,
But it is also used as a symbol of humanity.
ale jest również tam używany jako symbol ludzkości.
For example, in Psalm eighty,
Na przykład w Psalmie osiemdziesiątym
wine is a symbol of humanity.
wino, krzew winny jest symbolem ludzkości.
So Jesus says, I am the true vine,
Tak więc Jezus mówi o sobie: ja jestem prawdziwym krzewem winnym.
which means
A to oznacza,
I am the true man.
ja jestem prawdziwym człowiekiem.
I am the true man.
Ja jestem prawdziwym człowiekiem.
Because he is the only one, that is God who became one, or God who became man.
Ponieważ On jest tym jedynym, który był Bogiem, który stał się człowiekiem.
So Jesus is a true man because he is God who became man.
A więc Jezus jest prawdziwym człowiekiem, ponieważ jest Bogiem, który stał się człowiekiem.
So in the person of Jesus,
A więc w osobie Jezusa
God planted himself as a man on the earth.
Bóg w osobie Jezusa zasadził sam siebie jako człowiek na ziemi.
I would like to repeat this statement.
Chciałbym powtórzyć to stwierdzenie.
In the person of Jesus of Nazareth,
W osobie Jezusa z Nazaretu
God planted himself as a man on the earth.
Bóg zasadził siebie jako człowieka na ziemi.
To understand the full depth of this uh, verse,
Żeby zrozumieć peł-, pełną głębię tych słów,
we have to understand the words of Saint Paul.
musimy zrozumieć pewne słowa świętego Pawła.
In uh, First Corinthians
W pierwszym liście do Koryntian, w rozdziale piętnastym, w wersecie od czterdziestego piątego do czterdziestego ósmego,
chapter fifteen, verses forty-five to forty-eight, Saint Paul speaks about two men.
święty Paweł mówi nam o dwóch ludziach.
Two men who are criterion for all our human beings.
O dwóch ludziach, którzy stanowią kryterium dla wszystkich pozostałych ludzi.
The first man
Pierwszy człowiek z niskości, z ziemi,
from below, from the earth, man of flesh.
człowiek z ciała
The last man
oraz człowiek ostatni.
is from above,
On jest z wysoka, z nieba.
from heaven, man of the spirit.
Jest człowiekiem z ducha.
When we are born of human parents,
Kiedy my się rodzimy z naszych rodziców, którzy są ludźmi,
we get a genealogy
wtedy nabywamy genealogię.
that ties us to the first man.
Ta genealogia nas łączy, wiąże z pierwszym człowiekiem
Our father,
poprzez naszego tatę, dziadka, pradziadka.
grandfather, great-grandfather, and if we go back, it goes to the first man, Adam.
Jeśli się będziemy cofać, to dotrzemy do pierwszego człowieka, Adama.
So we are born in the image of the first man.
A więc rodzimy się na obraz pierwszego człowieka.
Though sometimes we say we are all children, children of God,
Chociaż czasami twierdzimy, że wszyscy jesteśmy dziećmi Boga, to to nie tak do końca jest.
that's not exactly right. Adam was born in the image of God.
To Adam narodził się na obraz Boga.
But when he committed a sin, he committed sin as the head of the human, the old humanity.
Ale kiedy popełnił grzech, to popełnił grzech jako głowa starej ludzkości.
So the moral image of God in Adam was tarnished.
I od tego momentu moralny obraz Boga w Adamie był zniekształcony.
Adam kept the natural image of God,
Czyli Adam zachował ten naturalny obraz Boga,
but the moral image of God was tarnished.
ale moralny obraz Boga został w nim zaburzony.
So when we are born of the first man,
I dlatego, kiedy my się rodzimy z tego pierwszego człowieka,
we don't have the moral image of God in us.
to nie mamy w sobie tego moralnego obrazu Boga.
This is what the church calls original sin.
Grzech nazywa to po prostu grzech, Kościół nazywa to po prostu grzechem pierworodnym.
So I repeat, when we are born of human parents,
A więc powtarzam, kiedy rodzimy się z naszych rodziców, którzy są ludźmi,
we get a genealogy
wtedy nabywamy genealogię,
that ties us to the man of the flesh,
która wiąże nas z człowiekiem z ciała, z człowiekiem z niskości, z człowiekiem z ziemi.
man from below, man of the earth.
But we have to be tied to the man from heaven.
Ale teraz trzeba, żebyśmy zostali przywiązani do człowieka z nieba.
This human genealogy is to be broken,
Czyli tę ludzką genealogię należy przerwać
and we have to be tied to the last man,
i musimy zostać związani z człowiekiem ostatnim, z człowiekiem z wysoka, z człowiekiem z nieba.
man from above, man from heavens, because we are heading to heaven.
No bo wszyscy zmierzamy ku niebu.
Therefore, we need to have a divine genealogy.
I dlatego, dlatego potrzebna nam genealogia boska.
What is the divine genealogy?
Cóż to jest ta genealogia boska?
John's Gospel,
Ewangelia Świętego Jana, rozdział pierwszy, wersety dwunasty i trzynasty.
chapter one, verses twelve and thirteen. Those who accepted Jesus
Tam jest napisane, że ci, którzy przyjęli Jezusa
and continue to believe in him
i którzy cały czas w Niego wierzą,
are given the power to become children of God,
otrzymali moc, aby się stali dziećmi Bożymi, które narodziły się nie z krwi, nie z woli męża, nie z woli ciała,
who are born not of blood, nor the will of man, nor the will of flesh, of God.
ale z Boga.
God.
Z Boga.
Those who accepted Jesus,
Ci, którzy przyjęli Jezusa
those who continue to believe in him,
i ci, którzy nieustannie w Niego wierzą,
are given the power to become children of God,
otrzymali moc, aby się stali dziećmi Bożymi,
who are born not of flesh,
które narodziły się nie z ciała, nie z woli męża,
nor the will of man, nor of blood,
nie z krwi, tylko z Boga.
but of God. What is our divine genealogy?
Jaka jest nasza boska genealogia?
Faith.
Jest to genealogia wiary.
And that also begins with a birth.
Ale ta genealogia również rozpoczyna się od narodzin, czyli od Chrztu Świętego.
That is baptism. So by baptism,
A więc mocą Chrztu Świętego,
we are, we are grafted on the open side of Jesus
mocą Chrztu Świętego zostajemy wszczepieni w otwarty bok Jezusa, w wodzie i krwi.
in water and blood. Now perhaps you understand the statement of Jesus.
I teraz może lepiej rozumiecie stwierdzenie Jezusa.
I am the true man
Ja jestem prawdziwym człowiekiem, a wy jesteście moimi gałązkami.
and you are my branches. By baptism,
Mocą Chrztu Świętego
we are grafted on the open side of Jesus
zostaliśmy wszczepieni w otwarty bok Jezusa,
in, in water and blood,
w Jego wodzie i krwi.
and we become a branch of the true man Jesus.
I w ten sposób stajemy się gałązką prawdziwego człowieka Jezusa.
Perhaps you Have heard
I być może słyszeliście,
the non-Catholics say,
jak niekatolicy mówią,
child baptism is not right.
nie powinno się chrzcić małych dzieci.
You have to accept the religion you know, with the, you know, when you are an adult.
Oni mówią, że religię należy samemu zaakceptować, jak się jest dorosłym.
They do not understand the divine mysteries.
Czyli oni nie rozumieją boskich tajemnic.
They do not understand the word of God even.
Nie rozumieją Słowa Bożego.
How many times Jesus said,
No bo ile razy w Słowie Bożym Jezus powiedział:
John baptized you with water.
Jan chrzcił was wodą.
John the Baptist.
Jan Chrzciciel chrzcił was wodą.
But few days from now,
Ale za parę dni
you will be clothed from power on high.
zostajecie, zostaniecie przyodziani w moc wysoka.
You will be born from above,
Czyli musimy się narodzić z wysoka,
not dipping into the water.
a nie poprzez zanurzenie w wodzie.
That is John's baptism.
Zanurzenie w wodzie, chrzest z wody jest chrztem Janowym.
John himself said,
No bo sam Jan Chrzciciel powiedział: ja chrzczę was wodą w bieżącej wodzie rzeki.
I baptize you with water in the running river. But he, one who comes after me,
Ale ten, który przyjdzie po mnie,
will baptize you with spirit and fire.
będzie was chrzcił duchem i ogniem.
And when Jesus gave the, the mission commandment, the Great Commandment,
A kiedy Jezus dał wielki nakaz misyjny, wtedy w tym nakazie powiedział, Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, werset dziewiętnasty,
Jesus said, Matthew twenty-eight nineteen, baptize them
chrzcijcie ich
into the name.
do wnętrza imienia.
Often we say in the name.
Często my mówimy w imieniu.
No.
To nie jest w imieniu.
Into the name.
To jest do, wnę- do wnętrza imienia.
Baptize them into the name
Chrzcijcie ich do wnętrza imienia Ojca i Syna i Ducha Świętego.
of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Into the name, singular, not the names.
Do wnętrza imienia, liczba pojedyncza, nie imion.
Father, Son, and Holy Spirit has only one name.
Ojciec, Syn i Duch Święty mają tylko jedno imię.
One God, one name.
Jeden Bóg, jedno imię.
Three persons.
Trzy osoby.
So baptize them into the name.
A więc chrzcijcie ich do imienia.
What is that name?
Cóż to za imię?
Jesus.
Jezus.
In the Old Testament, Yahweh.
W Starym Testamencie Jahwe.
Yahweh was merely a name.
Merely.
Merely a name.
Jahwe było imieniem.
In the New Testament, it is said the name is a person.
A w Nowym Testamencie powiedziane jest, że imię jest osobą.
So baptize them into the person.
A więc chrzcijcie ich do wnętrza osoby.
This is what Saint Paul says to the Romans, writes to the Romans.
To właśnie święty Paweł pisze do Rzymian.
Jesus is the true olive tree.
Jezus jest prawdziwym drzewkiem oliwnym,
We are grafted on him.
a my zostajemy w Niego wszczepieni.
True vine, true olive.
Prawdziwy krzew winny, prawdziwe drzewko oliwne.
Let me explain to you what happens in this baptism.
Pozwólcie, że wam wytłumaczę, co takiego się dzieje w momencie Chrztu Świętego.
Look at this scene, this theological uh, scene.
Popatrzcie na tę przepiękną scenę teologiczną.
This is the tomb of Jesus.
Tutaj znajduje się grób Jezusa.
Jesus died, buried,
Jezus umarł, został pogrzebany, z tego samego miejsca zmartwychwstał,
from the same place he rose from the dead, became the light from light,
stał się light, stał się światłością ze światłości,
light from light, because he is God from God.
ponieważ jest Bogiem z Boga.
And we bring the child
A my dziecko za chwilę przyniesiemy i będziemy je trzymać tutaj pod paschałem.
and keep here where we present the death and resurrection of the Lord.
Pomiędzy krzyżem a paschałem, które symbolizują śmierć i zmartwychwstanie Pana.
And at the time of Jesus' death,
A w momencie śmierci Jezusa
water and blood proceeded.
wypłynęły woda i krew.
Water and blood.
Woda i krew.
Baptism and Holy Eucharist.
Chrzest i Najświętsza Eucharystia.
It is in this water,
I to właśnie w tej wodzie,
which is the, the, the fire of the Holy Spirit,
tej wodzie, która jest ogniem Ducha Świętego, w tej wodzie będzie ochrzczone to dziecko.
that the child is baptized, so that this child is incorporated on the open side of Jesus,
Po to, po to, by to dziecko zostało tu wszczepione w otwarty bok Jezusa.
grafted on the open side of Jesus,
Wszczepione w otwarty bok Jezusa.
in water and blood.
W wodzie i krwi.
Water today, blood later.
Woda dzisiaj, krew później.
The child is grafted on the true man
Dziecko zostanie wszczepione w prawdziwego człowieka.
and the true vine.
To ja jestem prawdziwym krzewem winnym.
And you become my branches in baptism.
A wy w momencie Chrztu Świętego stajecie się moimi gałązkami.
And we come regularly to the church
A potem regularnie zaczynamy chodzić do kościoła
to receive blood of the Lord,
po to, by spożywać krew pańską,
the sap from the true Wine.
Czyli te soki wypływające z prawdziwego krzewu winnego.
So that we continue to grow.
I dzięki temu wzrastamy.
One last point.
I ostatnia rzecz.
In Luke's Gospel,
W Ewangelii Świętego Łukasza w rozdziale osiemnastym, w wersecie piętnastym
chapter eighteen, verse fifteen, mothers were bringing
matki przynosiły
newborn children to Jesus.
nowonarodzone dzieci do Jezusa.
Newborn.
Nowonarodzone.
The Hebrew word used there is
To hebrajskie słowo tutaj użyte na dziecko to brefos.
brephos, which means
A słowo brefos oznacza
a child newly born.
dziecko co dopiero urodzone.
The Jews circumcised on the eighth day.
Żydzi mieli obowiązek obrzezać dziecko ósmego dnia.
From eighth day onwards, the child will be a paidion, it's called a child.
I od tego dnia, czyli ósmego dnia, od momentu obrzezania, to dziecko już nie nazywa się brefos, tylko paldion. To jest to słowo na dziecko.
From the eighth day onwards,
Dopiero od ósmego dnia.
we have a pediatrician
Stąd się wzięło słowo pediatra, pediatria, pochodzi od słowa paidion.
coming from paidion. The child after the eighth day,
Czyli to jest dziecko po ósmym dniu.
before the eighth day, after the birth,
Ale przed ósmym dniem, czyli od urodzenia do ósmego dnia,
it's an in, the newly born child, brephos.
to jest ten brefos, to dziecko co dopiero urodzone.
So the mothers were bringing newborn children to Jesus
I matki przynosiły właśnie te maleńkie, nowonarodzone dzieci do Jezusa, po to, by mógł i po to, by Jezus je dotknął.
so that Jesus touches them. And the disciples were blocking them.
A uczniowie próbowali te matki powstrzymać.
The today Neo-Pentecostals, Protestants block.
Podobnie jak dzisiaj próbują blokować protestanci.
No, no newly born children.
Nie, nie przynoście do chrztu nowonarodzonych dzieci.
Jesus scolded them.
A Jezus na nich nakrzyczał i powiedział:
And Jesus said, Kingdom of God belongs to such infants.
Królestwo Boże należy właśnie do takich niemowląt.
Now we bring Jesus, oh sorry, bring children,
I teraz my przynosimy dzieci, nowonarodzone dzieci do Jezusa po to, by mógł ich dotknąć.
newly born children, to Jesus so that he touches them. And at the very beginning of the ceremony,
A na samym początku ceremonii
the main celebrant put the sign of the cross on the chi- child's forehead.
główny celebrans naznaczył czółko tego dziecka nowonarodzonego krzyżem.
The other priest also.
Ten drugi ksiądz też naznaczył,
The parents and godparents.
a potem rodzice i chrzestni.
What were we doing actually?
Co my tak naprawdę w tym momencie robiliśmy?
In the book of Ezekiel, chapter nine, verse six,
W Księdze Ezekiela w rozdziale dziewiątym, w wersecie szóstym
God sent an angel
Bóg posłał anioła,
to put the, the sign of Tav on the forehead of the people.
żeby wykonał znak Taw na czołach ludzi.
Tav is the last letter in Hebrew.
Litera Taw to ostatnia litera w alfabecie hebrajskim.
In Ezekiel's time,
Za czasów Ezechiela
it had the shape of T, the cross.
ta litera Taw miała kształt krzyża, bo krzyż miał wtedy kształt litery T.
So God sent the angel
A więc Bóg posłał anioła,
to put the sign of the cross on the forehead of the people
by wykonał znak krzyża na czołach ludzi,
so that they will not be perished.
po to, by ci ludzie nie zginęli.
The sign of the cross.
Znak krzyża.
This is why we see the sign of the cross on the tombs of Jews
I właśnie dlatego znak krzyża widzimy na grobach Żydów,
who died before the birth of Jesus.
którzy umarli przed śmiercią Jezusa.
Now, the sign of the cross is put on the forehead of the child.
A teraz tym znakiem krzyża naznaczono czoło dziecka.
I don't know whether this sign will magically <laughs> save the child,
I ja nie jestem pewien, czy ten znak w sposób magiczny ochroni to dziecko, ale głęboko wierzę.
but I strongly believe that those who have the sign of the cross will,
Głęboko wierzę, że ci, którzy mają na czole znak krzyża,
will not face eternal damnation.
to nie spotkają się z wiecznym potępieniem.
Amen. We are all grafted on the open side of Jesus.
Każdy z nas został wszczepiony w otwarty bok Jezusa.
Like Thomas put the finger on the risen Lord.
Tak jak Tomasz położył palec na otwartym boku Jezusa.
And let us continue to come to the church
Dlatego przychodźmy do Kościoła.
and put ourselves on the Lord. Put our hands on the Lord.
I dlatego dotykajmy naszego Pana tu w Kościele, dotykajmy Go.
That's what we do in the Holy Eucharist, Holy Communion.
To robimy w momencie Komunii Świętej.
Like Simeon took infant Jesus in the hand.
Czyli robimy tak samo, jak zrobił staruszek Symeon, który wziął Jezusa w ręce.
Or the, the disciples received the Lord in the Last Supper.
Albo tak jak uczniowie przyjmowali Pana do rąk podczas ostatniej wieczerzy.
The Lord touches us and we touch the Lord.
Pozwalajmy na to, żeby nasz Pan dotykał nas, a my żebyśmy dotykali naszego Pana.
And let us all say with Thomas, my Lord, my God.
I wszyscy za Tomaszem powtarzajmy: Pan mój i Bóg mój.
Amen.